Jest godzina dwunasta i to nie jest nasz dzień, ale spróbujemy wycisnąć tą cytrynę na tyle, ile się da. Pierwszy raz się z tym spotkaliśmy i kazali nam za każdym razem to zakładać, czyli taka blokada na koło. Gdzie się zatrzymujemy, to żebyśmy ją założyli. O. I już, zakłada się w te dziurki. Teraz jedziemy w jedno miejsce, które jest dość priorytetowe w dzisiejszym dniu i musimy to załatwić. Przyjechaliśmy kupić bilety, byliśmy w tym samym miejscu wczoraj, ale niestety się spóźniliśmy. A te miejsce jest związane z naszą dalszą częścią podróży, więc wam nie zdradzimy, za dwa dni się dowiecie. Dzisiejszy dzień stoi pod znakiem lenistwa. Mari sobie taką kawkę zamówiła, co to cappuccino?
Mhm, cappuccino.
Mamy marchewkowe ciasto, ja mam też jakąś tam kawkę. I siedzimy, relaksujemy się nad brzegiem Mekongu. Tak nam posmakowała ta kawa w kawiarni, że kupujemy ziarna, czterdzieści osiem tysięcy kipów to kosztuje. I tam pan nam to zmieli. Pan nam pokazał, jak zmieli naszą kawę. Właśnie taką chcemy, bo wcześniej kupiliśmy, to była mocno zmielona, a ty słabo zmielona. Teraz pan nam zgrzeje, żeby była świeża dłużej, ale my i tak ją zaraz otworzymy. Mariusz, że wracamy do domu robić kawę. Jesteśmy już w tej restauracji drugi, nie, czwarty raz. Ja bym obstawiał czwarty, no niech będzie.
Mhm.
Mari zamówiła sobie kurczaka z warzywami i jest po prostu pyszny. Ja mam kurczaka z warzywami i orzeszkami nerkowca.
Wymiata.
Cieszysz się, Mari, że cię tutaj zabrałem?
Ja ciebie tu zabrałam po raz pierwszy. A dzisiaj
No Mari mnie przywiozła, a ja zabrałem Mari. Powiedziałem, że tutaj chcę być, bo jest, siedzimy nad Mekongiem. No po prostu jest piękny widok i można się tutaj zrelaksować.
polecamy tę knajpkę. Jest tanio, smacznie.
Tak.
E, kawa też jest naprawdę bardzo dobra.
Podlinkujemy wam tutaj e, nazwę tego, e, tej restauracji.
O, już podnoszą. O, powoli, powoli. Powoli. O, nie zdążymy. Zaczekali na nas. Uhu. Okej.
Płyniemy na drugą stronę Mekongu i chciałem powiedzieć, że za darmo pływają. Po ile, Mari?
Dziesięć.
Po dziesięć od osoby?
No nie wiem.
Czyli dwa czterdzieści za osobę na drugą stronę. No i tak wygląda ta łajba. Samochodu, kilka samochodów wejdzie, sporo skuterów. Tutaj jest pan kapitan. Takim sprzętem kieruje.
Widać, że wie, co robi. A tam płynie druga łódka. Na zmianę pływają w jedną i w drugą stronę. Trochę jak w Świnoujściu. Jednak dziesięć tysięcy kipów, czyli dwa czterdzieści to za skuter, a nie za osobę. Właśnie mijamy tamtą łajbę. Mari zadowolona. Po trzech minutach dopłynęliśmy do brzegu. Panowie już szykują rampę.
Trochę się ociągaliśmy i wszyscy już, prawie wszyscy już wyjechali.
Oho, to panowie tutaj wożą?
Piwko.
Jalao.
<laughs> Druga strona teraz naprawdę fajnie wygląda.
Podpytaliśmy w lokalnym warsztacie o paliwo, ale pan powiedział, że nie ma. No to jedziemy dalej. Mariusz zawraca. A co wy tutaj, bawoły i krówki? Na sprzedaż pewnie jedziecie. Gdzie wasz pancio? O, ten pierwszy to bawoł. Tam siedzi pan. Zrobiliśmy krótką objazdówkę po drugiej stronie. Za wiele tam się nie dzieje, same wioseczki. Wróciliśmy już do portu i czekamy teraz na naszą łajbę. Ale pięknie te góry wyglądają z tej strony. Tam nasza łajba płynie w drugą stronę, a z tamtej strony jeszcze nie wystartowała. Ale za pięć minut będzie po tej stronie.
Kończymy naszą wycieczkę po tej stronie. Ja idę na piechotę, Marcin czeka tam, żeby zjechać z górki. Dla mnie zbyt stroma górka. Jest osiemnasta, jak widać jest spory ruch na łajbie. Jedzie i Martino. O, będą z nami byczki jechały.
Jedziemy, Mari, na drugą stronę.
Dawaj, dawaj. Są i byczki, które widzieliśmy po drodze.
W którymś odcinku mówiłem, żebyście się pilnowali i co? Zobaczcie. osiem tysięcy jest przepłynięcie za motor. No, a w tamtą stronę wzięła od nas dziesięć tysięcy, więc nawet na tym nas oszukała na dwa koła.
No i zrobiła nam się cała łajba. Nawet drugi samochód. No i...
Nikogo nie puszczają, pierwsi jadą szybko.
Tak, tak. Oj, oj, oj. I Marcin wyjeżdża prawie jak ostatni.
Pani zamawiała Bolta?
Tak? <laughs> Na Marika?
Marika, tak. Tak się zasiedzieliśmy, że nawet nie zdążyliśmy nagrać zachodu słońca. Jeszcze trochę widać jasność. Wzięliśmy sobie dwa piwka i teraz płacimy za rachunek i powiem wam, że próbujemy się doliczyć, bo tych banknotów jest trochę.
Kurczę, trzydzieści.
A co najlepsze, że patrzysz na ten banknot i zależy, z której strony spojrzysz, no i są tak. No i wiecie, o co chodzi, trzeba odwracać, szukać, gdzie tu jest napisane w naszym języku. Mamy to, Mari?
Chyba tak.
Ciężka sprawa.
Nie, trzydzieści, trzydzieści dwa.
Niecałe dziesięć złotych za dwa piwa w restauracji nad rzeką. Słuszna cena, prawda, Mari?
Tak.
Mari dzisiaj też nie ma czasu, żeby wyjść na kolację i ja wybieram dla Mariki szaszłyki. No i naprawdę są super opcje i to dość tanio. Dla Mariki biorę dwa szaszłyki z cebulą, papryką i pomidorem. Pani już tam grilluje. Ale też wziąłem jeszcze z drugiego stanowiska. Wziąłem taką dymkę. Marika lubi takie papryczki i one są lekko ostre. Do tego jeszcze wziąłem cukinię. Tutaj jeszcze mają golonki i pazurki. Ale te golonki takie małe, więc nawet nie ryzykuję, bo ja lubię więcej, jak jest mięsa. Ale wziąłem pierś kurczaka na innym stanowisku i poprosiłem pana, żeby im podgrzał, więc nie miał żadnych problemów, super. Panu, którego brałem te szaszłyki, zaprosił mnie na kolację, więc zjem z nimi wspólnie. Spróbowałem tą zupę z nudlami, jest dobra i jest ostra. A teraz jem zupę z kaczki, tutaj też mam mięso z kaczki. Do tego bakłażana pani nałożyła mieloną wieprzowinę, do tego mnóstwo przypraw i jeszcze sezam. Jestem w osiedlowym sklepie i nawet,
Sixty-one thousand kip together.
nawet musiałem się targować o piwo. Pan liczył dwadzieścia, a ja wytargowałem na osiemnaście. No powiem wam, jesteśmy dupczeni tutaj cały czas. I to nie chodzi o to, że te piwo kosztuje dwadzieścia, ja nie chcę zapłacić za te piwo dwadzieścia tysięcy kipów, tylko te piwo kosztuje piętnaście, czasami osiemnaście, ale jak ja przychodzę, czy biały człowiek przychodzi tutaj do sklepu, no to oni gadają dwadzieścia, no. To nie chodzi o te pieniądze, tylko jak się czujesz, że przyjeżdżasz do jakiegoś kraju, wydajesz pieniądze, zostawiasz mnóstwo siana, czasu, a oni cię dupczą na każdym kroku, więc to jest nie w porządku z ich strony. Tak wygląda nasza kolacja. Tu jest kurczak, papryczki, bakłażan, sos, ekstra sos jeszcze. E, sorry, to była cukinia. Tu jest bakłażan z mięsem mielonym z wieprzowiny. Tutaj jest wieprzowina. Są i pieczarki grillowane. I tutaj takie szaszłyki. Mari, Zadowolona z kolacji?
Bardzo.
Uuu. Ja już się nie mogę doczekać.
Wygląda.
Biorę się od razu za wieprzowinę.
A ja za kabaczka.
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 Zabrałem dzisiaj Marikę na kolację. Powiem wam, że czaiłem się na tą zupę już trzy dni i trzy razy była zamknięta i teraz będę czwarty raz. Zobaczcie, na, na żywym ogniu to robią. W ogóle przy jakimś wejściu do domu. Tam są schody do góry. Postawili trzy stoliki takie duże i dwa jeszcze takie z boku. I naprawdę mają spory ruch. A zupa niecałe pięć złotych. Mari bierze? Z wieprzowiną jest. Zobaczcie, jak ładnie porwana wieprzowina. Tu są dodatki. Każdy sobie komponuje, jaką chce zupę. Pani już szykuje zupę dla mnie. Tam ma w garze ugotowane nudle. Cały gar tych nudli. Teraz szarpana wieprzowina. Trochę zielonego. Smażony czosnek. Jasna ta zupa. O. Kapciaj. Mari tak posmakowała moja zupa, że zamówiła sobie też całą michę. I zaraz pani przygotuje. Na razie ładuje komuś na wynos. Mari doprawiła swoją zupę po swojemu. Jak w smaku?
Dobra.
Ja przesadziłem z tą chili z oliwą. Uh. Jest, jest moc, ale zobaczcie, jakie oni mają. Oni dopiero mają tą czerwoną zupę. Ja to trochę dałem. Oni się tym zajadają. Mari też troszeczkę dała.
I pali.
I, i pali. Po zjedzeniu zupy idziemy na market zrobić jakieś zakupy, bo to nasz ostatni dzień w Luang Prabang. Tylko weszliśmy i Mari znalazła już jakąś sukienkę.
Ten kolor? Czy ten? Który lepszy?
Hmm. Tamten jaśniejszy bardziej mi się podoba.
No, też, mi też.
Bardzo ładny. Motyl przyleciał na zakupy. Ale pięknie.
Ale się ciebie przy-, przyczepił.
Cześć kolego, o.
O, poleciał.
Ja zbieram banknoty z państw, w których byłem i nie tylko. I tutaj można kupić stare banknoty z Laosu. Jest ich sporo. Od dwóch złotych do nawet stu złotych gościu tutaj ma. Tutaj ma takiego starego Chińczyka. Zobaczcie, ten zajebiście wygląda. Mari mierzy, mierzy już dwadzieścia minut.
I co?
Ta lepsza Mari, beautiful. Zobacz, jak cię podziwiają. O, kolega z Japonii albo Chińczyk. Mari, gwiazda wieczoru.
No, ktoś mnie tam filmuje.
O, widziałaś? Właśnie tamta pani.
No, to ta?
To ta, bierz Mari.
Tak?
Tak. Ostatnia decyzja.
Marcin znalazł stoisko dla siebie. O proszę.
Pachnie winem ryżowym.
Mm, z ryżu, no.
A widzisz, dobrze wyczułeś.
Słodka.
This one black sticky rice, fifteen percent alcohol.
A to takie bardziej wino, no.
O.
Mm, jak malinówka.
Taka dobra malina, no. O, mocniejsze w smaku. Mm. To ten żółty lepszy.
And Lao Lao whiskey, fifty percent.
pięćdziesiąt procent.
Uuu.
Moje ulubione. Pachnie podobnie jak te ostatnio, co piliśmy. Wasze zdrowie, śmieją się ze mnie. Czuć moc. U.
No pięćdziesiąt procent.
Ojej, ale mocna, no. Ta Maria jakbyś chciała. Bardzo słodka, dobra. piętnastoprocentówka. Chociaż ty masz karton już przygotowany, nie? <laughs> Właśnie bankomat buchnął mi kartę Revoluta. A to najważniejsza karta w tej podróży do wybierania pieniędzy.
Jeszcze zrobiony upgrade, żeby, żeby mogć więcej wypłacać.
A powiedział, że o dziewiątej rano jutro coś się da załatwić, a my o ósmej wyjeżdżamy. No nic, będziemy kombinować. No nie oddał. Zaraz wam pokażę firmę i w tej firmie nie bierzcie. W tym banku nie wybierajcie pieniędzy. Dość, że próbowali jakieś trzy procent naliczyć, to chciałem skasować i mi kartę buchnęli. Dwa tygodnie temu niechcący siadłem na Maryki okulary, no i pękły. Ale przechodziliśmy przypadkiem i znaleźliśmy ten sam sklep. Są te same okulary.
Ale się cieszę. Ale były najlepsze. Najlepsze szkła, jakie kiedykolwiek miałam.
Kupiłem sobie pięć starych laotańskich banknotów, bo ja zbieram. Jakby ktoś chciał się wymienić albo ma jakieś e, na zbyciu, to ja chętnie przyjmę. Mari wybiera warzywa. Tam wzięliśmy na innym stanowisku mięso. Jutro przed nami bardzo długi dzień i musimy wziąć jedzenie na wynos, bo nie będzie gdzie kupić po drodze takich smakołyków, bo ponoć tylko zupki chińskie będą. Jak już wam mówiłem wcześniej, mamy długą podróż jutro. Mari jak weźmie butelkę, to nie chce, żeby jej brakło, więc myśli o takim kartoniku trzylitrowym.
Powinien starczyć.
Powinien starczyć. A będziemy dwa dni odcięci od takiej jakby cywilizacji. Może nie do końca, ale okej. Wiecie, o co chodzi. Lepiej mieć zapasy ze sobą. I które, Mari, bierzesz?
No chyba to.
Chilijskie?
No francuskich nie lubię.
Ile one kosztuje? trzysta tysięcy, czyli jakieś siedemdziesiąt złotych za trzy litry. Nie najgorzej, nie najlepiej, ale tańszych nie ma. Czyli no kosztowało trzysta i, i się płaci trzy procent, czyli trzysta dziewięć. Nawet jak będziecie kupować bułki w supermarkecie albo jogurt i będziecie chcieli zapłacić kartą, też będzie trzy procent. My się przygotowaliśmy, jakbyśmy jechali przynajmniej na trzy dni.
Trzy litry wody, nie trzy litry, trzy butelki wody.
Matko boska.
Zakupy. No ja nie wiem, jak my jutro dojdziemy. To kolejna walizka jest, co my tu mamy.
A my już nie mieliśmy jak jeść. No jak, Mariki nowa sukienka?
Mariusz się przewraca, a dopiero będzie otwierać.
Piękna, co?
Pięknie się kręci, Mari. O, Mari, to ty odstaw to, co masz zamiar zrobić.
Uuu. Nie no, chcę spróbować przed jutrzejszą wyprawą. Ale coś nie idzie mi. U.
No, musisz to kółeczko wyciągnąć, wyrwać. O.
Jest.
Daj do góry jeszcze ten papier, no. Później to włożysz.
Mhm, mhm.
Schował się.
Schował się dziubek.
Mari powiedziała, że jak będzie niedobre wino, to leci po drugie.
W Tajlandii wino drogie.
Potrzebujesz, Mari, pomocy? O, nie z takimi sobie radziłaś, widzę.
Pewnie. Ale dzisiaj coś nie idzie.
Się przekręciło. No, będzie, będzie.
Okej.
Jeszcze kawałek muszę go wyciągnąć tutaj. O.
Pięknie.
No widzisz, będzie, będzie uciekał, bo naprawdę worek źle siedzi.
Będzie... Aha, do góry nogami worek.
Właśnie jakiś przekręcony jest. O, dobra, będzie coś z tego będzie. O.
Ulala.
Proszę bardzo. No jestem sam ciekawy. Czerwone, czerwone wino to nie moja bajka.
U.
Jeszcze jest zawleczka. Ej, dobre. Mari do góry, no. O, uuu, ładny kolor, rubinowy.
U. Uuu.
Jest.
Moc.
Chilijskie.
I to jest wino.
Mm, dobre?
A nie tamto, co ostatnio kupiliśmy.
Tak, no ostatnio kupiliśmy wietnamskie wino.
Dobra, nie jest to najlepsze, czuć siarę, ale lepsze niż tamto.
Twoje zdrowie, Mari.
Dziękuję.